Hej, witam na kanale Jasmin gotuje. E, dzisiaj ja będę robić taki bułka, bułeczka <laughs> z mięsem nasmażony. E, tak, tutaj ja mam przygotowane pół kilogram mąka, czyli pięćset kilogram, e, pięćset e, gram, e, czterysta gram mięso mielone i szczypiorek, e, olej. Tym przyprawę do tego mielone mięso będzie. Tutaj to jest tak, pół kilogram mięs, e, mąka, dodajemy trzysta mililitrów woda. To jest delikatne ciepło woda. E, do tego mąka dodajemy jeden łyżki sól. Teraz najpierw robimy tego e, ciasto, bo ten ciasto trzeba troszeczkę poleżeć. O, tak, powoli dodajemy ten woda. Nie na jeden raz, tylko po prostu o. I dodaję i pomiesza, to tak, o, tak dodajemy. Ten ciasto ma być takie e, delikatne, miękki, a nie tak bardzo twardy. O, ostatnie trochę, to już daję. To już tak. Teraz nalejemy tak około jeden łyżki olej. A ten ciasto teraz musi być tak ugniatać na takie gładki kawałek. O, ten ciasto teraz już gotowy. Ma być poleżeć tak kilka minut, o, no co najmniej tak dwadzieścia minut, nie? Jak poleżę i wtedy będzie łatwiej e, u, e, ten ła, wałkować. I teraz najlepsze przykryć. O, i teraz między tym czasie będziemy robić tego, przyprawić tego mielone mięso. Teraz ten szczypiorek trzeba pokroić na drobny. O, na taki malutki, o, taki drobny i starczy. Teraz to przyprawić tego e, mielone mięso, czyli farszy. To jest tak, dodaję do tego farszy. To jest sos sojowy jasny, takie półtora łyżki sos sojowy jasny.
Bo tutaj mało, mało farszy, dodajemy taki jedno, jedno takie łyżeczki sól i trochę mielony biały pieprz, też nie więcej takie, e, nie więcej jedno łyżki i mielone pięć smaków, też jedno takie niepewno łyżeczki i razem teraz mieszać. O tak po prostu pomieszamy. I już. Tutaj ten szczypiorek dodajemy nie wszystki, zostajemy troszeczkę na później, a teraz to, co dodaliśmy tego szczypiorek, trzeba tak o, pomieszać. Może być, możecie mieszać tak rękawy z rękawiczka albo z pałeczki jakoś. Ja ten farsz troszeczkę pomieszałam, tak około sobie, tak około e, minut, nie więcej minut, tak sobie pomieszałam, nie? Tak o, trzeba tak o gniatać, tak pomieszać, żeby e, tam przyprawie wszystkie jest e, równo, że z tego farszy. No i teraz tak, teraz dodajemy ten końcówka, ten szczypiorek, ale nie mieszamy, nie, już nie trzeba mieszać. I teraz tak, przygotuję tego w, y, patelnia, czy coś tam, co wy macie, i naleję w olej. Nagrzeję tego olej. To je, będzie olej, nagrzany olej ma być dodać do tego miska. O, tutaj będzie, będziemy dodać. Naleję tutaj, o. I teraz trzeba mieszać. A to teraz chyba już lepsze mieszać z patyczki. Bo to trochę gęsta, dlatego e, ciężko z pałeczki mieszać. Ja używałam z rękawiczka. A, jak olej dodać, to już tak ślisko. I ten farsz już jest gotowy. Teraz to ciasto troszeczkę już poleżało. E, idziemy wałkować. O, bo trzeba kilka razy. Ten, ten ciasto trzeba kilka razy tak ugniatać, tak ładnie.
Ugniatać na taki bardzo gładka kawałek. No i teraz to ciasto podzielimy na kawałek, bo ja robię taki bułeczka, taki to jest tak małe, takie, no taki, nie wiem jak to tłumaczyć dla was. Ech, tutaj nie ma. <laughs> To jest taki chiński, to jest po prostu typowy chiński yy, bułka. Także ciężko mi tłumaczyć. Jak będzie gotowy i będziecie dowie, o co mi chodzi. Yy, tak, trzeba troszeczkę mąka zasypiać, bo ten ciasto jest bardzo miękki. Żeby nie kleić na tego maty. O, tutaj mam ile tak kawałek. Ja jedno taki dłoń. Yy, ja to robię taki jedno, taki jedno, taki na tak dłoń, dłoni. Takie kawałek jedno. Tutaj akurat chyba starczy mi na cztery. Jedno kawałek na cztery. Czyli pięć, e, pół kilogram mąka wyszło takie osiem kawałek ciasto. Teraz jedno, wyciągamy jedno ciasto, to tak trzeba wałkować taki, na takie trochę dłuższe ciasto, dłuższe, cienki. Na takie płaskie, cienkie ciasto. O, taki, taki cieniutki. Nie wiem, czy na kamera widać. Taki też nie za cienki, nie za gruby. Taki równo. I teraz dodajemy farszy. Ten farszy, o, taki równiutko. Od jednej strony do drugiej strony, tak, o, żeby zmieścić. Jak lubicie bardzo dużo mięso, to może więcej dodać. O, i tak. Już. Tak, od jednej strony teraz tak pozawijać. O, to obok, obok tutaj lepszy troszeczkę zostać tu, żeby później ten farsz nie wychodzić.
O, tutaj trzeba tak, o, po delikatne tak, o, na, na podspód. Tutaj obok z palcy, o, tak zamykać tę stronę. Delikatny ciut, ciut tak wyciągam. O, i tam schowamy na dół. I tak delikatny tak pociskać. O, ten pierwszy to już gotowy. O, tak ciut, delikatny tak powałkuję, nie? Żeby taki nie za gruby, bo jak za gruby, to ciężko później usmażyć. Już jest, jedno jest gotowe. Tutaj z pierwszy kawałek, ten cztery już jest gotowy. O, trzeba najpierw smażyć, usmażyć. Też ym, nie, nie jest równo. Ten cztery kawałek to trochę za, za duże, to jest jedno za mało, też nie, nie tak równo. Tak jak powinno być. O. Patelnia na, może najpierw nagrzać. Nagrzany pate-, nagrze, już jest nagrzany patelnia. Tak pryskamy trochę olej. Mało olej używamy, nie? Pryskamy. Jest równo. I teraz tak. Poukładać. Po kolejny. Ciekawe, czy zmieści te cztery. Chyba nie. Trzy. Nie, tutaj. O, zmieście. Akurat. Moi patelnia na cztery ten kawałek akurat, sam raz. Tym patelnia jest wielkości ile to jest? trzydzieści, nie?
Mm.
trzydzieści centymetrów.
trzydzieści dwa.
trzydzieści dwa, tak. Zmniejszymy i ja to zmniejszę teraz na cztery i teraz przykryję. Trzeba pilnować y, drugiej strony, jak zrobi taki złoty kolor i wtedy zmienić na drugiej strony. Ech, teraz to nie jest taki złoty, bo ja mało ognia dodawałam, bo pierwsze strony e, nie chciałam, że tak mocno szybko e, palić. Także drugiej strony trochę powiększam, na pewno będzie szybciej. To tak z jednej strony tak delikatny już jest, delikatny, delikatny takie e, złoty. I teraz e, te do drugiej strony, zmieniłam drugiej strony i teraz też strony na pewno będzie szybciej. I pierwsze, pierwszy raz pierwsza strona jest tak około dziesięć minut.
O, teraz z drugiej strony zobaczę. Pewnie już, o, teraz już taki złoty kolor. Wszystki. O, z drugiej strony też trzeba troszeczkę nagrzać, żeby każdy jest taki złoty kolor. Jak patelnia już jest nagrzana i wtedy to szybko. Teraz do tego największy, e, zrobi tak większy trochę e, ten płyty i to tak szybko nagrzać. Już niedługo będę można jeść. To pierwszy już gotowy. Jeden, jeden strony złoty i drugiej strony też taki złoty, chrupiący. To już wyciągamy. Pierwsze cztery. I teraz dodaję. Dodaję kolejny. Też pryska troszeczkę olej. O. Okej. Te, też, jak na początku zawsze trzeba troszeczkę mniejszyć. Teraz jest pięć. Zmniejszy. Jak na końcu już, już prawie gotowy, wtedy powiększamy, żeby ładnie tutaj e, ładnie usmażyć takie, em, czekaj, ładnie usmażyć taki złoty kolor z, z, e, zajdzie. I teraz zobaczę, ja to pokroję na pół i zobaczymy na środku, jak to wygląda. O, środka jest taka. Wszystko jest ok. Jest bardzo ładne. No dla mnie tego bułka nie jest e, trudne. <laughs> Oczywiście my to często jemy z takiego podobny przepis. E, e, dzisiaj tak znalazłam sobie taki trochę bardziej e, prosty e, taki przepis dla Was. E, też chciałabym podzielić dla Was, żeby e, Wy też spróbujecie tego przepisu, taki pyszny bułeczka samemu można robić w domu. E, to w Chinach jest po-, popularne, taki bułeczka, tylko cias-, ciasto jest tak trochę ciężko, em, ciężko robić, ale jak po kilka razy na pewno będziecie uda. E, jeżeli chcecie oczywiście spróbować. E, to pod-, e, ten ciasto też możecie używać takie z, z, z drożdżu. O, to jest, tutaj jest, co ja dzisiaj używałam, to jest bez drożdżu. No i dobra, no i co? Do następnego. Ale oczywiście, jeżeli lubicie moją firmę, ślady trzeba zostać. I super krypcji mojej firmy. Dziękuję i do zobaczenia. Do następnego.